Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy deser borówkowy. Potrzebować będziemy formę 11 na 25 i szklankę borówek, podłużne biszkopty, pół cytryny, 8 łyżeczek żelatyny i 2 szklanki zmiksowanych borówek. A tutaj mam szklankę wody i pół szklanki cukru. Na gotującą się wodę wlewam żelatynę i mieszam do całkowitego rozpuszczenia i później połączę ze zmiksowaną borówką i sokiem z cytryny. Tak. Żelatynę już mam rozpuszczoną i łączymy z borówką. Jest to szybciutki deser na naturalnych składnikach. Możemy zastąpić cukier ksylitolem. Tak. Studzimy i deser wyłożymy na borówki. Należy troszeczkę ostudzić, a później wyłożymy. Galaretka, żelatyna z borówkami już jest przestudzona. Zalewamy borówki, a na wierzch ułożymy biszkopty. I deser damy do lodówki na 2 godziny. I deser wędruje do lodówki na 2 godziny. I tak oto deser borówkowy mamy gotowy. Deser możemy podać z bitą śmietaną lub w takiej formie, jaką mamy. Zdejmujemy Folię spożywczą i kroimy. I tak oto wygląda deser borówkowy. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Deser borówkowy.